Cześć, Kołoto. O, tu jest. Słuchajcie, dmuchamy w ten balon optymizmu, jak dmuchamy w balonik trzeźwości. Widać było, że nasi piłkarze olali Smudę i grali nie dla niego, tylko dla Polski. Teraz widać, jak ja opierdoliłem Franciszka, to zdecydował się na zmiany. Wystarczyło kilka chujów mu wrzucić, już nasi lepiej grają. I dzwonił też do mnie Abramovicz, że chce Lewandowskiego do Chelsea. Taki chuj, jak mu damy Roberta. Wszyscy subskryberzy moi na pewno usłyszą mój krzyk, kiedy zabrzmi gwizdek kończący sobotni mecz z Czechami. Oznajmiający naszą wygraną oczywiście. To tyle na temat piłki chyba dziś. Polacy są nadal w grze. A propos konkursu. W konkursie Roja i Nivei zostałem wyróżniony zestawem kosmetyków. W minucie 4:01 sekund jest moje zdjęcie z kwiatkami. Dziękuję i będę uczestniczył w następnym razem w konkursie prezerwatyw. Przeprowadzam casting na kobiety, które będą mi towarzyszyć. Wiek od 18 do 70 lat. Słuchajcie, jest bardzo dziwna sprawa taka, że nie wiadomo co robić w przerwie między meczami. Czy pić z radości, że dalej gramy, czy upijać się ze złości, że jeszcze musimy czekać kilka dni na mecz. Nie wiem. Ja wam proponuję robić to, co ja, czyli dzielnie czekać razem z wszystkimi znajomymi na to, co się stanie. Słuchajcie, moją długofalową polityką vlogerską będzie stopniowe wyszydzanie pewnych zaistniałości, które znajdujemy w świecie internetu. Niski poziom kultury międzyobyczajowej. Ha, kurwa, usiliłem się. Udaję inteligenta, nie? No. Teraz mogę zapalić. A jeszcze wracając do Smudy. Ze Smudą to jest tak jak z definicją idioty. Usiadł na krześle, tak jakby należały do niego wszystkie meble w pokoju. Tylko niech sobie zdaje sprawę, że usiadł tym grubą, beznadziejną starą dupą, włącznie z hemoroidami, i myśli, że on jest Bogiem. Nie, piłkarze grają dla nas, a nie dla niego. Trzymajcie się, ludzie i ludziska. Następny vlog będzie w niedzielę. Podejrzewam, że pozytywny, gdyż z Czechami na pewno wygramy.